Witam serdecznie. Na obiad mam frytki z kurczakiem. Taki kurczaki są takie jakby w sosie z pasta corner. A to przyszedł przyszedł znajomy Roman.
You going whiskey bar because this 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 Hello.
Cześć.
Witam.
Znajomy Lee z żoną.
Lady Gaga.
Yeah. A mama dostała prezent.
Yeah.
Co to jest? A jakieś żelki.
From Turkey.
From Turkey.
From Turkey. Mm. Niam, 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 niam.
Yeah.
<laughs> Okej. Thank you very much. A co ty robisz z tymi bagietkami?
Do zupki.
Do zupki.
Zupa a la gyros.
A lager. No dobra. Myślałem, że tu będzie coś innego z tymi bagietkami, ale okej. Ja chcę to posmakować. Tureckie żelki. Bardzo dobre. Nie takie słodkie. I czuć taki trochę jakby smak róży. Ojciec właśnie wylał kolę.
Madzio zrobiłbym tak samo.
Cały stół się klei. Mimo że wytarł, trzeba to dobrze, porządnie wytrzeć.
Znaczy, ze swojej receptury też bym poszedł pomidorem, nie?
Ja to zrobię zaraz.
To też bym chciał właśnie, bym podkreślił smaki właśnie pomidorem.
Yy, no i wszyscy jedzą gulasz.
Pomidorem i ogórkiem kiszonym, nie?
Już właśnie goście idą do domu spać. Jest już późno.
Question is,
No jest środa, właśnie godzina pierwsza, za piętnaście minut jakieś plus minus. Yy, na razie jestem sam. Kolejny dzień bez planu, nie za dobrze się czuję yy, od wczoraj. Nie wiem dlaczego. Wszystko cukry dobre są i tak dalej. Wodę piję, piję, także nie wiem, o co chodzi. Na dworzu jest ciepło. Rodzice gdzieś pojechali, nie wiem gdzie, nie mam pojęcia. Dzieciaki przyszły trzy godziny później niż powinny być. Moim zdaniem, jak jest umówiona jakaś godzina, no to powinni tak mniej więcej przyjść na tą godzinę, a nie później. No ale dobra. Także no, kolejny dzień bez planu. Yy, nie wiem, jak długi film dzisiaj nagram, ale to jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie potem. Także no.
Znajomy właśnie pisał, dzwonił, y, czy mogę mu pojechać i pomóc coś w rozmowie, przetłumaczyć, także jadę na Sok San Road i zobaczę, o co chodzi i mu pomogę w rozmowie.
Wypadki sobie robią.
Przyszli rodzice, przyszedł Rafał,
Hej,
no i są stoły łączone. <laughs>
Okej.
To teraz ostryga jest przyrządzana i spróbuję.
It's spicy?
No.
No.
No spicy. Thank you. I co teraz, klub?
Mogę tu jeszcze lepiej.
Ja?
Tam gdzie znajdowaliśmy takie wielkie, nie?
Tak? Tak?
I was.
I co to? Ale jak dużo.
No wiesz, one nie są malutkie, nie?
No, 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 no.
Nie są malutkie.
Mm. Dlaczego by
No to właśnie jest yy, około godziny dziewiątej. Wracam się do domu. Rodzice sobie poszli dalej. No to jedziemy. No to jestem do domu. Właśnie pójdę sobie wziąć prysznic. E, poczekam jeszcze parę godzin mm, wrzuceniem na YouTube. No oczywiście to dla was jedna sekunda będzie i tak. Ponieważ może jeszcze się coś dogra, może coś jeszcze wypadnie i tak dalej, i tak dalej. Yy, będzie krótki film na pewno, ponieważ nie ma dużo rzeczy nagranych. Także jest jak jest na razie. No to, że ten głodny jestem, bagietki już nie ma, pieczywa mamy nie ma, yy, restauracje są zamknięte. No to nie pozostaje mi nic innego jak zrobić sobie tosta. No to wyciągnijmy, nie wiem, dwa kawałki chleba czy tosta. Kto chce nazywać, tak nazywa. Bierzemy trochę masełka.
Trochę się pomodliłem, pogadałem do Boga i tak dalej. O, to masełko mamy, jestem świeżo umyty, ale komar mi jakiś dziabnął z cztery razy w tym samym rejonie. Mnie tak swędzi łapa teraz, że nie mogę wytrzymać. No to dobra, o. Weźmy sobie pomidorki. Są takie malutkie. No to sobie przekroję na pół, ale trzeba je najpierw umyć. Ok. Przekroić na pół. Mm. Horyzontalnie, nie wertykalnie. Ten jeden to miał tak tyle soku, nie chciał się przebić. Ok. Sobie zróbmy ciach, ciach. Chyba jeszcze z dwa czy trzy wejdą. Ciach, ciach i drugi. Ciach, ciach. Reszta idzie jako deser. Hmm. Ser mamy, mozzarella. No to sobie biorę mozzarellę i przekraję sobie na plasterki. Ciach. Twardy ser trochę. Ciach. Plasterek sobie ukroję na deser. Nikt mi nie zabroni. O. Ok. Wrzucamy to z powrotem do lodówki. Yy, no ale co tak biednie to wszystko wygląda. No to weźmy pieprz. Gdzie jest pieprz? Tu jest pieprz. Ok. Popieprzymy trochę. <laughs> Śmieszny język.
A nie wiem, myślałem, że ktoś tu przychodził. Dobra, zawijmy pieprz. Mm, jakiś sos. Co my tu mamy? Musztarda, barbecue. Nic mnie nie ciekawi. Ketchup. Majonezu nie ma. Ketchup idzie fajnie ze serem. Ciach. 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 Okej. Ciach, ciach, ciach. I sklepnijmy sobie. O. No i tyle, nie? Posmarowałem się balsamem właśnie tu, gdzie mnie y, komar pogryzł. Tak ogólnie mi mój dzień minął. Zjadłem sobie anielskie śniadanie y, w restauracji. Przyjaciel rodziców. Tam sobie siedział, się z nim spotkałem. Potem rodzice przyszli, Rafał przyszedł i tak dalej. Ja wróciłem już potem do domu. Oni sobie gdzieś jeszcze tam poszli. O, zjadłem ostrygę właśnie ostrą w ostrym sosie, jak, jakimiś tam ziołami khmerskimi, nie mam pojęcia. Eee, coś jeszcze tam było. Tak, smażona taka cebulka mała, bardzo dobre. Bardzo przepyszne. Dużo to smaku dodaje niż jedzenie samej ostrygi, bez niczego. Mm, tu niedaleko Sok San Road, gdzieś na rogu jest ost- Ostrich Bar? Nie, nie Ostrich. Taki bar ogólnie ostrygi tam sprzedają, może tam sobie też zjeść. pięć dolarów. Solidny karton taki kosztuje tych ostryg. Gdzieś na rogu tej ulicy, także jak będziecie w Siem Reap, to na pewno znajdziecie. Mm, zapomniałem nazwę, jak się dokładnie nazywa. Mam nadzieję, że filmek się spodobał. Wyszedł jak wyszedł. Dziękuję za oglądanie, za subskrypcję, komentarze, lajki.
Dzielenie się ze znajomym. Oczywiście, jeśli macie znajomych, co lubi rzeczy oglądać, takie rzeczy, które ja nagrywam, albo coś, o czym ja gadam i tak dalej, pokażcie po prostu mój kanał, może się też zaciekawi. Mam też patrona y, dla płatnych subskrybentów, czy płatnych partnerów, patronów, przepraszam. Można sobie pobrać w P D F-ie parę moich książek w języku angielskim lub parę rysunków, mapy na przykład. Także już niedługo będę wrzucał film na YouTube. Oczywiście głupio to tak brzmi, jak się to ogląda. Ale po prostu, no będę szczery, nabijam parę sekund. No i dzisiaj, bo jest już po dwunastej u mnie, będę szedł do dentysty. Miejmy nadzieję, że to jest ostatnia wizyta z tym zębem. A potem co się ogarnie z zębem mądrości, to już na przyszłość. Chwilowa przyszłość. Także dziękuję, do zobaczenia. Witamy się w następnym odcinku albo live'ie, nie wiadomo jak to będzie. Pa, pa, pa.